Dzień dobry!
Cześć wszystkim.
Witamy was w A.
Czy P, czyli Adam czy Patryk.
Bez skojarzeń. Tutaj macie pierwszą część, jak ktoś nie oglądał.
Nasze pytania graniczne, w sensie wasze pytania graniczne, ale nasze odpowiedzi.
A my odpowiadamy. Pytamy na stories, także zachęcamy do obserwowania nas na Insta. No i zaczynajmy.
No.
Grecja czy Włochy?
Dobre pytanie.
Do, to jest bardzo trudne pytanie. Ja nie byłem w dużej części Włoch, a to też jest tak, że na północy jest inaczej niż na Sycylii.
No, wszędzie jest gdzieś, gdzieś jest inaczej, ale byliśmy w Rzymie.
Ale byliśmy w Rzymie, byliśmy na Sycylii
Byliśmy na Półwyspie. A w Grecji też byliśmy w Atenach i w, um, na Zakynthos.
i w Neapolu, no. I na Zakynthos.
Wszystko w ogóle travel.
Tak, możecie oglądać.
Eee, kurde, trudno powiedzieć, zależy pod jakimi względami.
Tu jest do w ogóle travel playlista. Tak, to prawda.
Jedzenie i tu, i tu jest dobre, chociaż jednak chyba no, pizza wygrywa, czyli włoskie.
Mhm.
E, Aperol we Włoszech bardziej jest.
Czyli te Włochy.
Teraz ostatnio jest głośno na temat wulkanu Etna, nie?
Tak.
I my byliśmy przecież na Sycylii, to jeszcze było lata temu, jeszcze nie było w ogóle travel. I kur... nie weszliśmy na tę Etnę.
To prawda.
Nie wiem, bo nam się nie chciało, czy nie było czasu, czy coś.
Czy coś, no.
I po prostu, i teraz tak sobie myślałem, kurde, szkoda i trzeba będzie to powtórzyć. Więc chyba Włochy. A ty?
A ja Grecja. Nie wiem, podoba mi się.
Dlaczego?
Dużo wysepek jest. Jest jeszcze cieplej i lubię kulturę grecką, architekturę, no.
No, bogowie greccy, super. Ja się tym interesowałem w dzieciństwie.
Ja też się tym interesowałem w dzieciństwie. Szkoda, że się wtedy nie poznaliśmy, byśmy mieli z kim porozmawiać o bogach greckich i boginiach.
To prawda. Ale nigdy nie jest za późno.
O Boże, jakie trudne.
Kolczyki czy pierścionki?
Bysz, u mnie kolczyki. U mnie kolczyki. Jak, ja, o, nawet dzisiaj nie mam nic na rękach. Nic a nic, ale kolczyczki muszą być. No, a wiecie, że mi zarosło ucho?
Naprawdę.
Bysz, przed nagraniem musiałem przebić sobie ucho. Normalnie miałem zarośnięte. Była taka drama, ale nie leci chyba krew.
No i teraz umrze jakiś syfilis.
Leci krew, leci krew, leci krew, leci krew.
Nie, nie leci.
Nie leci krew.
Ja chyba pierścionki.
Te pierścionki, ty jesteś...
Nie wiem, bo... Czas, że, że...
No pokaż w ogóle ręce.
<laughs>
I drugą. Ale wyżej, no zaprezentuj ładnie jak modelka, no.
Rzadko się to zdarza, że zapominam o kolczykach, ale zdarzało się, tak? A o pierścionkach raczej nie.
A ja zapominam o pierścionkach, a nie zapominam o kolczyczkach.
Ale akcja.
Ajajaj.
Prawa czy lewa strona łóżka?
Ja jestem zawsze na prawicy.
Ja zawsze na lewicy.
Jestem prawym człowiekiem.
A jestem lewym człowiekiem. I e, tak jak siedzimy...
I on zawsze lewą nogą wstaje, więc wiecie.
I tak jak siedzimy... <laughs> To chyba ty właśnie. E, no chyba...
Nie. Jak ja jestem z prawej? Przestań!
Jak tak siedzimy, to tak właściwie funkcjonujemy poza chodzeniem.
Bo jak chodzimy, to ja zawsze chodzę po tej stronie.
Nie wiem, ja nie wiem jak z chodzeniem jest, bo nie jestem psychiczny, ale ten czasami mnie ustawia gdzieś i ja wtedy jestem taki cokolwiek, nie wiem.
Po ulicy. Bo ja muszę mieć kogoś po lewej stronie, żeby tak do niego mówić. I jak jest tak, to ja tak nie umiem. Mój kręgosłup nie wygina się w tę stronę. Nie potrafię, nie potrafię. Ale tutaj bardzo ładnie, wszystko jest super i mogę prowadzić konwersację. Uwaga, pytanie skomplikowane, proszę e, o skupienie się.
Michał Szpak, śpiewający dla was Happy Birthday, czy Maryla potrząsająca przed wami plastikowymi cycami jak w Sylwestra?
Maryla.
Maryla. Z całą sympatią dla Michała Szpaka i jakby ikonicznego totalnie e, występu dla siostry Marleny. Pozdrawiamy serdecznie Marlenę i Michała też.
Happy birthday Marlena, to był number one.
Happy birthday to you, uh, uh, Marlena.
Ale zajebiście.
Jest, nadal powraca, bo to jest święto.
Tak, ale szczerze mówiąc, ja uwielbiam do tego wracać i sobie ćwiczyć razem z Michałem układ taneczny i ja się zajebiście przy tym bawię.
I'm persona brutta.
Ale y, Michale, mam nadzieję, że się nie obrazisz. A jeśli się obrazisz, to myślę, że damy sobie z tym radę.
<laughs> Przykro mi.
<laughs> Przykro mi, lo siento. E, ale cyce, plastikowe cyce Maryli.
Nie, jeżeli chodzi wam o ten ikoniczny strój y, Maryli z Sylwestra jakiegoś pięćdziesiąt lat temu, no to nie, nic tego nie przebiło.
Ja bym chciał, żebym tak zrobiła. Tutaj, że była moja głowa w tych plastikowych cyckach.
Nic tego nie... Y, to, to jest strój, w którym zawsze mówimy, czy będzie goła baba.
Czy będzie, bo to jest goła baba.
I po prostu nic tego nie przebiło. I chciałbym bardzo, żeby Maryla to przebiła, bo jest to możliwe.
Powiem ci tak, powiem ci tak. Maryla Rodowicz jest najbardziej znaną w Polsce gołą babą.
No.
Naprawdę.
No, nieźle. Ale w ogóle wiecie, to co za pomysł, żeby nałożyć sobie
No i właśnie o to chodzi. I tak się przechodzi, mój drogi, do historii.
ciało plastikowe.
Tak się przechodzi do historii.
No, no wiem, no wiem, chcę więcej.
Imba z Magdą Gessler czy wino z Robertem Makłowiczem?
Nie no, wino z Makłowiczem.
Ja nie piję alkoholu, jak wiecie, ale też bym...
Ale jest tam wina bezalkoholowe.
Też. A poza tym można, jak ktoś pije wino, można pić wodę na przykład.
Można.
Naprawdę. Ja tak robię i to się udaje.
Kontrowersyjne.
Tak. I nie krztuszę się na przykład, wiesz?
A czasami jak nie piję wody, to się krztusi.
To się krztuszę. Naprawdę. Ja mam coś takiego.
To może być lek.
Lek. Woda to lek na całe zło. O tym śpiewa Krysia Prońko.
No. Ale.
Ale, <laughs> znaczy ja bym bardzo chciał zobaczyć taką, wiecie, wielką imbę, którą rozpętuje Magda Gessler i tam, wiesz, i piski i tak dalej. No bo jakby chciałbym przy tym być, ale bałbym się, że czymś dostanę, bo ona rzuca przedmiotami.
No. Tak jest.
I wiesz, przychodzę sobie po prostu publiczność, przychodzi sobie, wyobraźcie sobie, kupujecie bilety normalnie na dramę, przychodzicie, si- siadacie w stoliczku, a wychodzicie, wiecie, z jakimś makaronem na włosach. No ja bym się lekko zdenerwował.
Na włosach to bez sensu. W buzi.
To dlaczego masz takie makaroniczki?
Nuggetsy czy stripsy?
Zależy gdzie. Jeżeli chodzi o w Macu, no to nuggetsy jednak, chociaż porównując, chociaż lubię też te ich...
Nuggetsy w maku jednak
A, stripsy w K F C.
są, no.
A, okej.
Ale ja chyba wolę nuggetsy w maku, bo ja nie jem mięsa i e, raczej nie jem. To nie jest tak, że wiecie, sto procent, tylko że bardzo, bardzo, bardzo mało. I e, jak sobie pomyślę o zjedzeniu mięsa, to myślę o zjedzeniu takiego absolutnie przetworzonego e, mięsa typu e, nuggetsy w McDonaldzie.
Nuggetsy w McDonaldzie dużo zyskują dzięki sosowi słodko-kwaśnemu.
O Jezu, to jest takie niebo.
To jest prawda, więc gdyby go nie było, to bym chyba wybrał stripsy. Bo w stripsach też jest orientalny, ale to nie jest to samo.
A co by wybrała Demi Moore?
Stripsy.
Striptease. Uwaga, celebryckie pytanie.
No.
Paula czy Edyta Górniak?
Nie, nie wiem, jakie Paula ma poglądy na życie i tym podobne. Coś ci to, coś, coś ci wita?
Nie, chyba nic nie wiem o tym, a chyba się...
Bo ona w ogóle jakaś taka jest wyciszona, nie?
No też, wiesz, trochę nie ma za bardzo co się dziać.
Więc... E, ale na przykład, no jeżeli byśmy mieli założyć e, na przykład e, twórczość wyłącznie, no to Edzia, no, co ci mogę powiedzieć?
No. Edzia!
No a co?
U mnie Paula.
No ale co, ty lubisz Pauli jedną piosenkę?
Nie, ja lubię bardzo dużo piosenek, ale najbardziej lubię, tu musiałem sprawdzić dokładnie tytuł, ale pamiętam zawsze tę piosenkę, jak myślę, o Jezu, muszę posłuchać Pauli. Jak się nazywała ta piosenka?
Tak, on puszcza tę jedną piosenkę Pauli od czasu do czasu i więcej nie znam nawet więcej, bo on zawsze to puszcza.
Nie, bo to jest moja ulubiona. I przypominam sobie, kręcili ją na parkingu i wtedy wyszukuję po miniaturce. I teraz też wysłuka- wyszukałem. E, dla wszystkich Paulomaniaków już na pewno wiedzą. Dwa słowa dla życia. Uwielbiam tę piosenkę. To jest naprawdę bardzo mądra piosenka. Pozwolicie, że zacytuję. Te dni dla ciebie to miłość
A dla mnie kilka chwil.
straconych chwil.
Co było, to było, lecz
Trzeba do przodu iść.
No, prawda.
Taka jest prawda, taka jest prawda, moi drodzy.
Życiowe. Ale wiesz co?
Takie jest życie. Lives go on with or without you.
Poczekaj, poczekaj, ale ja teraz sobie tak pomyślałem, a która Paula jest napisana L L?
O Jezu, jest jedno L tylko. To nie jest Paula.
No właśnie.
Czyli chyba chodzi o Paulę Marciniak.
Tę dru- Paula podrabianą. Podróbę.
To, tą drugą Paulę.
Druga Paula, a ona była z jednym L?
Druga Paula była z jednym L. Pierwsza Paula była z dwoma L.
Na pewno sprawdź.
Na pewno.
Spatrzyłeś przed chwilą?
Wiem to.
A pokaż mi!
Ta informacje płyną w mojej krwi, to jest zapisane w moim D N A.
No, czyli nie wiadomo, jaką Paulę chodzi. O tamtą chodzi?
Ale no nie, no bo jest jedno L, więc ja się pomyliłem i chodzi o Paulę Marciniak.
Ale ktoś zna pa- Paulę Marciniak?
Ja znam tylko z tego, że się kłóciła z Paulą z dwoma L.
No właśnie. Chyba chodziło o Paulę z dwa L, ale po prostu ktoś nie napisał.
Dwóch L.
A w Hiszpanii to by było Pauja.
Dwa L to J. Pauja.
Pauja.
Ej, fajnie brzmi to. Pauja. Pauja.
Pauja.
Pauja.
Spoko.
Ale żeby się nie pomyliło z kauja. Kauja.
Dobra, następne już.
I don't know. Uwaga, ważne pytanie spożywczo-filozoficzne.
No.
Nogi czy parówki?
Jakie nogi?
Nogi czy parówki? Takie jest pytanie. No interpretujesz jak chcesz, ja wiem jak interpretuję. I wybieram parówki.
A jak interpretujesz?
No, pamiętasz, że było kiedyś takie moda, że się złączało kolana i się robiło na tle jakiejś wakacji, jakieś plaża czy coś.
No, no, no.
No i ludzie... Po...
I czy, wo- czy wolisz wyjechać, czy w domu być?
Ty jesteś jakiś ten? Przechodzisz jakiś <laughs> ciężki moment. I chodzi o to, że te nogi bardzo przypominały parówki.
No wiem, o co chodzi, no.
I ludzie się śmiali, wklejali tam parówki. Więc chyba o to chodzi. A nikt, że chce gdzieś wyjechać na urlop, no do sanatorium.
No jakbyś wyjechał, to byś mógł zrobić realistyczne to zdjęcie tych nóg, a jak nie wyjedziesz, to są parówki tylko. <laughs>
To prawda, jak nie wyjedę, jak nie wyjadę.
No, fu.
M- mam w lodówce parówki e, wegańskie. Bardzo smaczne są.
No, no dobra, dobra, nie wiem.
Ale ty ich nie lubisz, prawda?
Nie wiem, są jakieś dziwne.
Nie, mówię, że są z papieru zrobione.
A, są z papieru zrobione, sorry.
Tak mówiłeś.
Możliwe, że tak było.
Trochę mnie to zabolało, aż zapamiętałem tę kwestię.
<laughs>
Żeby ci właśnie, żeby, żeby...
W przyszłości wyrzucić po prostu to z siebie.
Tak, i to jest właśnie ten moment, gdy wyrzucam ci, że dyskryminujesz moje parówki wegańskie.
Nogi.
Ja parówki wegańskie. Uwaga, ważne pytanie.
No.
It is a Reebok or a Nike?
Y yo quiero que tú me pongas la canción que dice, ¿esos son Reebok o son Nike?
Nike.
Ja też Nike wybieram.
No nie wiem, nie, nie, nie mam jakichś... E, po prostu, wiecie, wpływ reklamy chyba po prostu.
Ja chyba też. Jakby nie mam nic do Reeboka.
Ani się nie interesujemy jakimiś tam kwestiami, nie wiadomo, z, z, ani nie jesteśmy jakimiś biegaczami, ani nie jesteśmy jakoś, no są i kwestie też wizualne, tak jak ci się po prostu podobają modele.
Nie jesteśmy sneakami. No.
Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek modele butów.
Modele ci się podobają. Modele z Instagrama, tak? Wchodzisz na nich i patrzysz, jakie mają buty.
Nie pamiętam, nie pamiętam kiedy osta- kiedykolwiek w sumie, żeby jakieś Reeboki mi się tak rzuciły w oczy, że mi się podobają.
Ja to tak zrozumiałem.
Bo zazwyczaj chyba są jakieś takie do...
Nie wiem, nie znam się.
Też nie wiem.
No, u mnie chyba też Nike wygrywa z Reebokiem.
I są takie nagrody w Polsce.
Nike, bo te są, bo te buty fundują nagrody różnym osobom.
Fundują to, te buty. Miło, że kultura i te sprawy.
Tak, tak.
No.
Dopasowane do obuwia.
Stopy.
<laughs>
Rosół z makaronem czy makaron z rosołem?
<laughs> Rosół z makaronem.
Rosół z makaronem wolisz.
Że więcej rosołu.
I mniej makaronu.
Tak, ja w ogóle nie jestem fanem makaronu.
A jestem fanem i makaronu, i rosołu, więc dla mnie makaron z rosołem, a jak będzie mi mało, i na dokładkę do kubeczka rosół sam.
<laughs> A na dokładkę. Słuchajcie, ja nie jestem w ogóle fanem zup. Nie za bardzo rozumiem...
I słuchajcie, o Jezu, aż mi teraz skręciło trochę w tym, ja ukocham zupę, a on nienawidzi i mamy tutaj...
Yy... Nie, znaczy nie rozumiem za bardzo sensu, bo, bo jakby to jest jakaś taka pikantna albo raczej, nie wiem, wytrawna woda, jakby.
E, I <laughs> najgorsze jest to, jeszcze pływają jakieś tam rzeczy. Ja nie wiem, jakie zupy się robi z ziemniakami, ale robiło się kiedyś w dzieciństwie, kojarzę, jakaś zupa z ziemniakami. Z makaronem?
Ogór... O...
I jeszcze przeżyję. Z ryżem? No dobra, ale ziemniaki w zupie?
Ogórkowe jest chyba, żurek jakiś jest.
Dlaczego? Ale niezłym rozwiązaniem są kremy. Po prostu wiecie, wszystko zblendowane, jebnięte.
A ja wolę zupy takie klasik.
Jeżeli mam wybierać, to zdecydowanie kremy. Chociaż rosół jest...
Ale to jest...
Yy...
Rosół z makaronem czy makaron z rosołem?
Nie. Tak, tak. Wiem.
<laughs> Ale jaka jest odpowiedź? Chcę odpowiedzi, odpowiedzi!
Przecież powiedziałem już na początku, że rosół z makaronem, a później wszedłem w temat, że nie jestem fanem zup.
A.
Ale to nie jest znaczy, że jestem zupofobem.
Nie jesteś zupofobem. Nie masz nic do zup.
Nie. Rosół jest spoko, ale...
Tylko nikt się nie afiszuje.
Ale... <laughs> Żeby nie był za tłusty.
<laughs> No, i, i, a właśnie, jest ale już, tak?
No bo jest, jak tak jest dużo, wiecie, tych oczek, wiecie co robić, ten rosół powinien odstać na początku, żeby po prostu ten tłuszcz na wierzchu się y, po prostu skawalił i to wyjąć.
Nie, to jest skandal, to jest skandal, moi drodzy. Zaczynamy akcję protestacyjną. Hashtag Madame Zupofob. Jakby, no nie, sorry, ale no nie możemy żyć w takim świecie.
W takim społeczeństwie.
Naprawdę. Społeczeństwo jest chore i trzeba je uświadomić, leczyć.
Leczyć.
Wyś, wyślę cię do tej, na obóz, gdzie będziesz jadł tylko zupę i będziesz sam sobie je robił jeszcze.
Ku, nie, jakiś obóz. O bo... Na pewno nie.
Lepiej być bardziej suchym czy mokrym?
Mokrym.
Dlaczego?
No bo jest fajnie, jak jest się mokrym.
Nie.
Ja wolę mokrym być.
Ale zależy pod w jakim momencie, no bo jeżeli jesteś sobie w wannie i jest ci przyjemnie, no to super, jak jesteś mokry. Ale jeżeli na przykład idziesz ulicą, spadnie deszcz, nie masz dachu nad głową, nie, bo jesteś cały mokry.
No. Ja lubię deszcz.
I wyobraź sobie, że jesteś k***a w tych mokrych ubraniach na ulicy.
Ja lubię mokre ubrania.
Mokre buty, mokre skarpetki.
Okej, mokre skarpetki to jest już...
I w tym bucie jest woda i nie możecie nic zrobić, bo jesteście na zewnątrz.
Boże, to gdzie ty? Ty pływasz w rzekach, w ubraniach?
Każdy miał taką przygodę. Ja nie wiem, nie, nie mówię, że to jest jakieś nowe, ale
Raz kiedyś miałem taką przygodę, już wyleczyłem się z tego.
dlatego lepiej jak jest sucho. Ale też nie za sucho, żeby nie było jakiegoś pożaru.
Ja wolę, jak jest mokro. Czyli jak sucho. Tak w ułamkach.
Nie jestem e, biologiem.
W ułamkach. W ułamkach.
Nie, ilu?
Trzech czwartych.
No właśnie.
Tak, żeby było jak?
A ty? Mokry.
Ja mokra. sto procent. Jeden do, na jeden. Do jednego. <laughs>
<laughs> Zmoczyłeś się?
Zmoczyłem się, bo lubię, jak jest mokro.
Wsiąść do pociągu byle jakiego, czy nie wsiadać do pociągu byle jakiego?
Ja bym czasami chciał wsiąść do pociągu byle jakiego i tak
Nie dbać o bagaż.
nie dbać o bilet i wiesz co? I tak e, trzymając w ręku
Kamyk zielony.
patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Serio? Ja bym tak chciał.
Nie, nie chciałbym tak.
Nie chciałbyś tak? Tak po prostu wsiąść do pociągu byle jakiego?
Nie, bo to jest jakiś... Nie, nie wprowadza w jakiś niepokój i...
Nie, ale tak jakby...
Nie, ja lubię mieć zaplanowane rzeczy, wiesz, lubię o to przecież.
Tak, ty jesteś control freakiem. Ja się tego oduczam.
Nie, no bez przesady już.
Jesteś.
Nie.
Jak schodzimy z tarasu, musimy złożyć... Od razu musimy, od razu w tym momencie musimy złożyć leżaki, ponieważ od razu w tym momencie na pewno będzie wielka burza i zamiecie. I tak nie jest.
Eee, po pierwsze, nie wiem, co to ma wspólnego z pociągiem.
Wiecie o tym. To, że jesteś control freakiem.
A po drugie, chciałbym zaznaczyć, że dzisiaj nie złożyliśmy leżaków.
Bo cię wybłagałem o to.
Więc, <laughs> więc trochę nie wpasowałeś się. Zły timing.
Bo wybłagałem cię o to i właśnie dlatego o tym pamiętam teraz.
<laughs> Nie, wcale tak nie było.
Tak było. Kazałeś mi składać leżaki, bo będzie zaraz zamiecie, będą huragany.
Zasugerowałeś, żeby nie składać i ja się zgodziłem. A nie było błagania.
Nie, powiedziałem ci.
Było błaganie?
Było błaganie, na kolanach cię błagałem. Całowałem stopki.
Wiecie co, to jest po prostu takie łżenie, że ja nie wiem, jak tak można funkcjonować.
Nie wiem, jakby ty nie jadasz zup, więc jakby się nie odzywaj zupofobia.
Włosy do pasa czy na łyso?
Zależy gdzie.
O Jezu.
To zależy gdzie.
<laughs>
Jaka część ciała, tak.
Załóżmy, że głowa.
Ale...
<laughs> Nie masz pewności, ale załóżmy.
<laughs> Aha.
Bo jakoś trzeba wybrnąć.
Jeśli chodzi o włosy, to jak widzicie, ja niedawno zmieniłem fryzurę, czyli po prostu ściąłem te włosy i są inne niż były. Ale ja u- bardzo lubię długie włosy. Zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet.
Mi każe ko- ścinać. Co za cham. <laughs> Co się dowiaduję.
<laughs> Ale, ale lubię też krótkie włosy. <laughs> Nie wiem.
To zależy od dnia, ale wiesz, że tak się nie zmienia z dniem.
Najgorsza odpowiedź na świecie.
A, ale krótkie?
Ale zmienia mi się.
Krótkie czy zero?
Na łyso.
Nie, na łyso to nie. Znaczy, ja ani nigdy nie miałem do pasa, ani nigdy nie miałem na zero.
Ja miałem najdłuższe w życiu, tro, trochę dłuższe niż ty.
Ale nie chciałbym na zero. No, a ja najkrótsze miałem, no nie wiem, na jakieś trzy centymetry może, że były rzeczywiście krótkie, ale były jednak.
No dobra, ale na przykład jak są e, panowie e, mają to łysienie plackowate.
No to współczuję im.
No tak, no ale to na zero lepiej to wygląda niż takie, wiesz.
No nie wiem, nie będę decydował za nich. Mówię za siebie, że do pasa.
Mhm. Do pasa, ty do pasa.
Tak.
Nie, ja to chyba też do pasa. W sensie nie każdy...
Ale ty na zero, ty na wiele razy się ścinałeś na zero.
Wiele razy, bo mi jest bardzo dobrze, jak nie ma włosów. No. Tak, dobrze wyglądam. Uważam, że dobrze wyglądam.
A jak masz włosy?
Wiecie co, jak mam włosy, to ja jestem zbyt leniwy i nie lubię o nie dbać. W takim sensie, że nie spędzam przed lustrem czterdziestu godzin dziennie, tak jak tutaj e, pan współprowadzący.
Nie, ale znowu łżesz, już kolejny raz dzisiaj.
I pięćdziesiąt olejków, tu skręt loka, tralia. Po prostu mi się nie chce i podziwiam osoby, którym się chce. Mi się nie chce. Więc y, przeze mnie posiadanie długich włosów jakby girl, nie mam na to czasu i ochoty. Sorcie.
Hu, hu, coś tam, coś tam, kto ma na to czas.
Kto ma na to czas?
Ty!
Ja nie mam, właśnie powiedziałam.
No, Rybuś ma na to czas.
Rybuś ma czas i mógłbyś na przykład zająć pielęgnacją moich włosów, ale no niestety
Jest zajęty spankiem.
spankiem i na przykład siedzeniem i patrzeniem się w przestrzeń. Dziękujemy bardzo za wspólnie spędzony czas i bawili- my się bawiliśmy <laughs> świetnie, nie wiem jak wy, ale mamy nadzieję, że też.
Bawiliśmy się świetnie. <laughs> Nie wiem jak wy.
Nie wiem, kiedy zrobimy następną część, ale jeśli zrobimy, to obserwujcie nasze Instagram Stories, gdzie będziemy was pytać o kolejne pytania. W razie czego. Także dziękujemy, pozdrawiamy i życzymy smacznego rosołku.
Osić. Gracias i adios. Hejka. <laughs>